Ale ten to jest, uwierzcie mi.
Ja pierniczę!
Ale to jest rybsko.
Ja!
I taka rybka na szwedzkiej wodzie 84 to już jest. Andrzej, podbierak! Kurde, spadł. Dobra, muszę zmienić mułę, bo nie biorą.
Spływamy do domu.
A ja tu...
Niestety już jest last minute. <laughs> Minus 15 to zrobiło swoje.
To jest ostatni dzwonek na spłynięciach. No właśnie trollingujemy teraz. Za chyba, nie wiem, rekinem albo tym miecznikiem, no ale niestety nic się nie dzieje. <laughs> Tomek pokazuje, jak się to robi. Szczupaczek 109 cm. Także dzień bardzo udany.
Wspaniale, pan profesor Darek ustawił nas na miejscówce. 10 metrów, październik.
Piękna rybka. A?